Tuż po ogłoszeniu wyników wyborczych, na początku tych sondażowych, pan powiedział, iż no, by PiS był bardzo blisko Platformy Obywatelskiej, także zmienił się trend. W jaki
Znaczy przede wszystkim jest wielki spadek poparcia dla Platformy Obywatelskiej. No, oni mieli w notowaniach około pięćdziesiąt procent, dostali trzydzieści procent. To oznacza, że po pierwsze notowania nie oddają rzeczywistości, a po drugie, że ten czas Platformy najprawdopodobniej zaczyna się kończyć, że zaczyna się kruszyć to poparcie, co jest związane po prostu z trudniejszą niż przedtem sytuacją społeczną i jednak coraz większą świadomością ludzi, że wszystkie te zapowiedzi Platformy sprawnych, dobrych rządów były całkowicie oderwane od rzeczywistości, że po prostu to jest rząd słaby, gnuśny, który nie potrafi wykonać żadnych zobowiązań, wręcz nie jest w stanie korzystać z tej szansy, którą Polska jednak dzisiaj ma, bo ma poważne zasoby, jest wzrost wykształcenia, przedsiębiorczość znaczna Polaków, no, jak wykazały ostatnie badania, wysoka na tle innych narodów europejskich inteligencja, mamy środki europejskie, mamy ten ogromny rynek europejski. No jeżeli to razem połączyć, to Polska powinna się rozwijać w bardzo dobrym tempie, no ale to trzeba umieć jakoś zintegrować w pewien system i jednocześnie wykorzystywać. No i dodać do tego elementy nowe, to znaczy pewne odblokowania na poziomie administracyjnym, bo na pewno wielkim obciążeniem Polski jest to wszystko, co wiąże się ze skrajną niesprawnością administracji, a z drugiej strony trzeba uczynić wszystko, żeby polska gospodarka była no, nieporównanie bardziej innowacyjna niż do tej pory. To nie jest łatwe, to nie jest coś, co można zrobić w ciągu roku czy dwóch, no ale w tej chwili się nic w tym kierunku nie robi. Krótko mówiąc, Polacy już to w dużej mierze zaczynają widzieć i, no i to jest niebezpieczeństwo z punktu widzenia Platformy Obywatelskiej, że za rok to już może być po prostu klęska, już może być takie zjawisko typu S L D czy A W S.
Pan powiedział, Palikot jest najważniejszy, ale to właśnie, przepraszam, ja rozumiem, że to jest żart, natomiast to właśnie twórcy tego ugrupowania, tego stowarzyszenia mówią, że są spadkobiercami myśli, tradycji Lecha Kaczyńskiego.
To żart oczywiście, ale no i właśnie to najbardziej pokazuje, do jakiego poziomu cynizmu potrafią się posunąć, bo z jednej strony nie są w stanie zaprzeczyć, że kontaktowali się albo nawet byli w, w takim kontakcie bardziej stałym z Palikotem, a z drugiej strony mówią o Lechu Kaczyńskim. No, nie trzeba charakteryzować Palikota, nie warto na to tracić czasu. No i tutaj można powiedzieć, że został ustanowiony nowy rekord cynizmu i takiego braku zasad, no, radykalnego braku zasad i to dotyczy wszystkich, bo nawet jeżeli ktoś osobiście się nie kontaktował z Palikotem, no to jeżeli w tym wszystkim uczestniczy, to bierze za to odpowiedzialność. No.
Czy ten wynik wyborów, który osiągnął PiS, to jest coś, z czego możecie być zadowoleni? No, on jest jednak sporo niższy niż w poprzednich wyborach samorządowych. Czy to jest efekt tego, co się stało dzień przed wyborami, kilka dni przed wyborami, czy też może jest też tak, że obydwie duże partie tracą poparcie?
Na pewno nie możemy być zadowoleni z tego wyniku wyborów. On tylko wziąwszy pod uwagę okoliczności, czyli tą wielką akcję dywersyjną przeciwko nam, może być uznany za nie najgorszy. Ta akcja na pewno nam zabrała kilka procent. No jest jeszcze to wielkie pytanie dotyczące tych dwunastu procent głosów nieważnych. No trzeba się nad tym bardzo poważnie zastanowić do sejmiku, bo niezależnie od tego, co to z tym się działo, to na pewno trzeba coś zmienić, żeby tak w przyszłości nie było.
Chodzi o wybory do sejmiku.
No już uruchomiono front przyśmiewców, ale no, to dla nas jest kolejny dowód na to, że problem istnieje.
Milion siedemset tysięcy ludzi w Polsce oddało nieważne głosy.
Milion siedemset tysięcy głosów, nie wiadomo dlaczego, bo akurat to głosowanie jest stosunkowo proste. Bardzo przypomina głosowanie do Sejmu. I stąd wyjaśnienia tutaj naprawdę dobrego nie ma.
Może zawsze tak było, że były pewne nieprawidłowości, tylko nikt na to nie zwracał uwagi.
Tak, takie nieprawidłowości były też pewnie w roku dwa tysiące szóstym. Przy czym tutaj nie chodzi o jakąś centralnie sterowaną akcję, tylko pewną akcję spontaniczną, w dużej mierze sterowaną przez media. No, to znaczy stworzenie pewnego nastroju medialnego, które może służyć no, atakowi na pozycję poszczególnych partii. Tutaj używam liczby mnogiej, bo ja wcale nie jestem pewien, czy to działało koniecznie na niekorzyść tylko jednej partii. Mogło być różnie w różnych miejscach, no ale chodzi nam o to, żeby wybory były przeprowadzone w sposób uczciwy. No i mam powody sądzić, że najbardziej straciliśmy na tym my.